No to cześć. Konik wysechł. Teraz schnął sam. Robimy uszęta. Bierzemy troszkę farby i tutaj po samych krawędziach. I nie za mocno. Nie trzeba tutaj nakładać za dużo farby, tylko tak troszkę. Zaraz Wam pokażę ten efekt. Jeszcze tutaj trochę wyżej. I to samo z drugiej strony. Tak wygląda konik. Co my możemy jeszcze mu tu dodać? Hmm. Chyba z nim wszystko, póki co. Możemy zabrać się za kij. A więc dobra, mamy kij. Potrzebujecie też papieru ściernego. Ja mam tutaj czterysta. I po prostu robimy tak. I cóż. I trzeba pojeździć tak troszkę. Bo ten mój kij ma takie czuć po nim e, drewno. I żeby go wypolerować troszkę. Się trochę sypie, nie wiem, czy wy to widzicie. Druga strona. I tutaj końcówkę kija również.
Ok. Kij jest od razu bardziej taki wypolerowany. Nie ma u niego mm, takiego zadzierka. Tutaj nie robię aż tyle, bo tu po prostu będzie to yy, wbijane do konia i klejone, więc yy, jeżeli chodzi o tą część i ogólnie gdzieś chyba dotąd będzie wbite do konia, to lepiej będzie klej łapał, jeżeli będzie poharatane troszkę. Można potem jeszcze poprawić grubszym papierem ściernym, bo ja tu mam bardziej do polerowania, a jest jeszcze papier ścierny, mm, bodajże setka jest do zdzierania. Po prostu będzie takie poharatane jak tu. I dobra, bierzemy jakiś pędzel duży. Czy mam tu jakiś duży pędzel? Nie ten pędzel, ten pędzel. Biedne pędzle są u mnie. Wszystkie są poklejone. Ale cóż. Pędzel jak pędzel. E, biorę do tego inną farbę niż do koni. Bardziej taką. Odcień brązowego. I będziemy po prostu kij malować. <laughs> Ła, się pomaziłam. Dalej mi ta farba czarna nie wyschła ze wczoraj. <laughs> Genialne. Stój! A bo ja mam tu te kable. Ja czasem nie zahaczam. Dobra. Ja tam mam wodę. Zawsze gdzieś woda jest daleko. Troszkę trzeba. Mam tak poklejone wszystkie te, że szok. No i cóż, po prostu malujemy um, kij. No jaki chcecie kolor? Ja robię brązowy, bo wiele lepiej wygląda tak niż biały. Więc wrócę prawdopodobnie do Was, jak skończę malować kija. No. Dobra, kij jest do połowy pomalowany. E, tu będę malować gdzieś dotąd bodajże, ale jak wyschnie. I jest to kij od flagi. <laughs> Wcześniej była ten kij do flagi, teraz jest dla koni. Więc e, cóż, tak on wygląda.
I będzie póki co schnął razem z konikiem. Więc ja sobie go gdzieś tutaj wsadzę. O. I schną obaj gdzieś tam bodajże nie wiem ile minut. Ja do nich najwyżej wrócę później. I cóż, będziemy kończyć oba rzeczy razem, konia i kijek. <laughs>